Mam więcej czasu, ale też mam świadomość tego, że nikt do mnie nie przyjdzie i nie zapuka, no bo sport też jest brutalny. Kończysz i mam wrażenie, że jesteś tyle wart, co twój ostatni start dla pewnych grup społecznych, oczywiście nie dla ciebie samego, ale no jeżeli chcesz żyć i funkcjonować i <laughs> zarabiać pieniądze, no to nikt nie przyjdzie i ci nie wypłaci tych pieniędzy za nic, za twoją, nie wiem, za twoje osiągnięcia sprzed iluś lat.
Kolejna lekcja, którą wam Ania daje. Jesteście w pewnym sensie, mówiąc bardzo brzydko, produktem, ale wy go sami kreujecie, to kim jesteście i kim chcecie być dla ludzi, chociażby właśnie w tych socialach, do których jesteśmy, niestety jesteśmy na nie skazani w obecnych czasach.
Tak. No. Tak, no to już są te czasy i nie ma co się przeciwstawiać temu. Oczywiście można czasami skorzystać z pomocy kogoś, żeby pomógł wam to prowadzić, bo rozumiem to, że nie każdy to lubi i się w tym odnajduje, ale wczoraj też miałam taki wywiad i byłam pytana o to, kiedy najlepiej zacząć budować swoją markę osobistą. <laughs> Już! Już i najlepsze jest to, kiedy jesteście sobą, kiedy jesteście naturalni, kiedy to wszystko jest spójne z wami. Jak będziecie udawali kogoś, to obserwujący bardzo szybko to wychwyci. I to będzie w ogóle pracochłonne, bo będzie trzeba się naginać, starać, a jak będziecie robili to, co czujecie, to, co jacy jesteście, no to to będzie naturalniejsze i, i, i mniej roboty automatycznie przy tym będzie.
Złotymi literami to sobie wyryć, zapisać, podkreślić czerwonym flamastrem.